Prawie rok dłużej blok węglowy dla puławskich Azotów chce budować generalny wykonawca inwestycji Polimex Mostostal. To informacje przekazane przez portal bankier.pl. Puławski gigant chemiczny w ubiegłym tygodniu otrzymał od Polimeksu wniosek dotyczący przedłużenia budowy o 223 dni i zmiany harmonogramu prac. Wykonawca chce również podwyższenia wynagrodzenia o niemal 36 milionów złotych. Jak czytamy na portalu bankier.pl, w ocenie wykonawcy głównym powodem zgłoszenia wniosku jest wpływ pandemii COVID-19 na realizację projektu oraz zmiany legislacyjne z tym związane, co wykonawca kwalifikuje jako siłę wyższą w rozumieniu umowy. Grupa Azoty Zakłady Azotowe Puławy zapowiedziały szczegółową analizę propozycji. Polimex Mostostal jest generalnym wykonawcą umowy na budowę węglowego bloku energetycznego w Puławach. Umowa została podpisana we wrześniu 2019 roku przez Grupę Azoty Zakłady Azotowe Puławy oraz konsorcjum w składzie Polimex Mostostal, Polimex Energetyka i SBB Energy. Wartość kontraktu wynosi blisko 1,2 miliarda złotych. Przekazanie bloku do użytkowania miało nastąpić w terminie 3 lat od rozpoczęcia prac.
Dziurawy tłumik? Czas na wymianę oleju, klocków hamulcowych, a może pora na konserwację klimatyzacji. Tylko w Plus Oil przy ulicy Dęblińskiej 18 w Puławach kupisz i wymienisz oleje w doskonałej jakości i najlepszej cenie. W naszej ofercie szeroka gama tłumików najlepszych producentów do praktycznie wszystkich rodzajów aut. Plus Oil oferuje również szeroki wybór materiałów eksploatacyjnych, akcesoriów, a także kosmetyków samochodowych. Plus Oil to profesjonalna mechanika pojazdowa oraz serwis ogumienia i klimatyzacji. Zapraszamy od poniedziałku do piątku od 8 do 17, a w sobotę od 8 do 14. Plus Oil, Puławy, ulica Dęblińska 18, telefon 81 886 63 25. Plus Oil, twoje auto jest w rękach profesjonalistów.